Płaskodupie na maksa. O, mamy to! Hej, cześć, witam. Dzisiaj przychodzę do Was z Mierzymy jeansy. Dawno tego już nie było na tym kanale. Ostatni raz robiłam to w Primarku, w przymierzalni. Jednak teraz trochę jest problem w tym, że tutaj nadal są przymierzalnie pozamykane, więc nie mogę tego zrobić w przymierzalni. Dlatego stwierdziłam, że zamówię sobie jeansy do domu i zrobię to w domu. Zamówiłam chyba pięć par jeansów i będą to jeansy z Bershki. Bardzo, ale bardzo obawiam się to, jak te jeansy będą wyglądać i w ogóle czy się zmieszczę, dlatego że jednak Bershka ma małą rozmiarówkę, em, dochodzi tylko właśnie do rozmiaru szesnaście, także nawet jakbym chciała większe, to nie zamówię większych, bo po prostu takich nie ma. Poza tym większość tych jeansów jest w ogóle kompletnie nie w moim stylu, ale po prostu chciałam zobaczyć, jak one będą wyglądały na mojej sylwetce i może przekonam się do jakichś innych jeansów niż po prostu zwykłe skiny i mom jeans, także zobaczymy, jak one będą wyglądać i czy w ogóle to nie będzie kompletny fail. Dobrze, więc zacznijmy sobie od pierwszej rzeczy, która nie jest jeansami, a jest to taka oto spódniczka w powiedzmy takim oliwkowym kolorze. Mega się podekscytowałam tą spódniczką, mega mi się spodobała na stronie i jest to rozmiar X L i powiem Wam, że ta spódniczka jest mega mała. Ona w ogóle się rozciąga do no, takiej um, szerokości. I powiem Wam, że okej, jak w pasie, jak widzicie, ja mam dość wąski pas, więc w pasie się zmieściłam. Tak, tutaj na długość ta, ta spódniczka totalnie na nie. Ja jestem przyzwyczajona, że X L to jest duży rozmiar. E, to powiedzmy, że to jest M L, nie X L. Na pewno to nie jest X L. No i jak już przymierzyłam tą, wyłącznie tą spódniczkę, nie przymierzyłam żadnej spodni, no to już wiedziałam, że mogę się różnych rzeczy spodziewać w tym haulu. Ja tej spódniczki nawet Wam nie będę przymierzać, bo to wygląda tragicznie. Ona nie wygląda na mnie tak, jak powinna w ogóle wyglądać, dlatego że jest po prostu za mała. I całe to wszystko tu się po prostu mi tak rozchodzi, marszczy, no nie, nie. Więc jeżeli myślicie, że zmieścicie się w X L, a macie rozmiar szesnaście, czternaście, osiemnaście, no czternaście to może się zmieścicie. szesnaście, osiemnaście to jest czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, czterdzieści cztery w Polsce, no to yy, Mierzcie, bo naprawdę bardzo, bardzo mała jest ta spódniczka. No i dobrze, zacznijmy sobie od jeansów, do których pokładam największe nadzieje, dlatego że to są skinny jeansy, skinny, skinny high waisty i one są najbardziej rozciągliwe. Z tego co widziałam, to w tych innych jeansach materiał nie jest rozciągliwy, więc ja wiem, że już będzie kłopot z ciśnięciem ich na dupę. Zobaczymy, jak ten kolor mi się mega podoba, dlatego je wzięłam yy, i wyglądają spoko. Ogólnie to są jedyne jeansy, których nie wzięłam na promocji i one były chyba za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc też tak nie najgorzej. To są Bershka Laura. No i co? I zobaczmy, jak one będą się prezentować na moi. Kurde, powiem Wam, że o dziwo nie weszłam bez żadnego problemu. Ja już się bałam, że to będzie takie, wiecie, jeansy typowo rozciągliwe, które będę musiała... Nie! Tutaj wszystko mi weszło i jeszcze co Wam powiem, ja tu mam luz, więc tak naprawdę ja bym mogła wziąć rozmiar mniejszy, czyli rozmiar czternaście. Szaleństwo! <laughs> Nie no, ale serio. Ogólnie bardzo mi się podobają te jeansy. Fajnie wyglądają, e, mają naprawdę wysoki stan. Tu już nie możecie zarzucić tym jeansom tego, że nie mają wysokiego stanu, bo sami spójrzcie, jak one, tu metka wystaje, jak one wysoko podchodzą. Moim zdaniem wyglądają bardzo fajnie. Tak jak mówię, kolor mi się na maksa podoba. E, jedyne, co mam do zarzucenia tym jeansom, to nogawki. E, one są e, lekko, ciupeńkie, za szerokie dla mnie, jeżeli chodzi o e, właśnie zwężane jeansy, bo ja lubię takie, że tą po prostu tą kostkę to tak mega na maksa opina. Um, ale wiecie co, nawet bym się zastanawiała, czy sobie nie zostawić tych jeansów, albo nie wymienić je właśnie na rozmiar mniejszy, przez to, że ja czuję, że one tu są za duże i że będą mi spadać, więc e, w sumie nie wiem, czy ich nie wymienię na czternastki i sobie ich nie zostawię, bo są naprawdę fajne. E, I może wtedy i nogawka byłaby lekko więziejsza, bo ten kolor ja uwielbiam, taki właśnie lekko niebieski kolor jeansów, bardzo jaśniutkie, bardzo fajne, bardzo komfortowe. Um, mam tak, sorry, że tak, ale ja mam tam e, lustro. Um, pupa nie wygląda aż tak najgorzej tak naprawdę w tych jeansach. Tak jak mówię, one mi się tutaj trochę, tutaj mi się trochę marszczą, ale to właśnie przez to, że no jednak są e, ciupkę za duże. Co właśnie mówię, no szesnastki nigdy nie są na mnie za duże. Osiemnastki jak wezmę, to są za duże. Szesnastki nie. Jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby szesnastki były na mnie za duże i nie sądziłam, że w Bershce szesnastki będą na mnie za duże. No ale Jest jak jest. Dla mnie te jeansy mega fajne i powiem Wam, że tutaj rozmiar osiemnaście w tych szesnastkach by się na pewno zmieścił na spokojnie. Także te jeansy polecam. I tutaj mamy kolejne jeansy, to już są mom jeansy i to są petite, czyli one są jakby krótsze. Krótsze. Ale mi to nie przeszkadza, dlatego że ja lubię mieć jeansy krótsze, wolę mieć je krótsze niż dłuższe. I to są Bershka Olivia. I jak widzicie, one również są w rozmiarze czterdzieści cztery, tylko że tutaj w ogóle nie ma stretcha żadnego, to się w ogóle nie rozciąga. Myślę, że jak przycisnę je przez biodra, no to na talii <laughs> będą ok, tylko że muszę je przez biodra przecisnąć, bo jak widzicie, no moja talia jednak jest węższa niż moje biodra, więc tu jak przejdzie, no to tutaj się już powinno <laughs> zapiąć, także powinno być git. E, te spodnie były na promocji, ale ile one kosztowały dokładnie już nie pamiętam. Tak, te jeansy na promocji kosztowały dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli naprawdę spoko cena, taka powiedzmy primarkowa. Przymierzmy. Jest problem, żeby przycisnąć przez dupę. Na razie w nogę było ok, a teraz nie mogę ich przycisnąć. O, nie wiem, czy się zapnę, proszę Państwa, bo ja już ich dłużej dalej pociągnąć nie mogę. No i tutaj już, tak jak mówiłam, wiedziałam, że będzie problem, dlatego że ja w takich jeansach, które, o, już się zgrzałam, które nie mają stretcha, no to niestety, ale muszę brać rozmiar większy, chociaż w talii one mi tak odstają wtedy, ale no, tu już jak widzicie się nie zam-, zapnę. Więc, e, dla mnie to jest troszeczkę takie dziwne, że tamte szesnastki wypadały tak duże, a tutaj szesnastki nawet się nie zapnę. Przeważnie w takich jeansach szesnastki się zapnę, ale to nie jest najwie-, najlepszy wygląd. Tu, no kurwa, nie ma szans, żebym ja się zapięła. Nie ma szans. No sobie wyobraźcie, że są zapięte. Ogólnie spoko wyglądają, tak jak mówię, podoba ten szary kolor. No nie będę wam pokazywać, bo ja ledwo się w nich ruszam ogólnie. Tutaj w ogóle nie mam miejsca do poruszania się w nich. Jak widzicie, ich nie dopnę, także tutaj mamy pierwszy fail i coś czuję, że ten fail zacznie całą serię faili w tym filmiku. Okej, mamy tutaj kolejną parę jeansów i są to jeansy, już wam mówię, The Baggy. Po prostu, nie ma żadnej nazwy, po prostu The Baggy. I one mają takie mega szerokie nogawki i również tutaj jest ten problem, że one nie mają stretcha w tych jeansach, więc tutaj też może być problem, żeby je przycisnąć i żeby je w ogóle założyć. I one kosztowały szesnaście funtów, również były na promocji. I zobaczmy, jak one będą wyglądać, dlatego że ja w takich jeansach nigdy siebie nie widziałam, w ogóle w takich jeansach nie chodzę, także zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Okej, w tych spodniach chyba się nawet zapnę. Jest to problem, Ale się zapnę. Niepotrzebne mi dzisiaj ćwiczenia. Ja już jestem cała spocona na czole. O, mamy to. Ludzie, mamy to. Wcisłam się. Powiem wam, że no dobra, to nie jest jakiś najlepszy look, ale jest, ok? Jakbym na przykład miała jakąś luźniejszą bluzkę u góry, no to przeszłoby to jeszcze, tak? Jeszcze by to przeszło. Nieważne, żebym nie mogła oddychać, nieważne, żebym nie, nie mogła jeść, tylko stać, ale bym dała radę. Bardzo fajny jest tutaj ten patent z tym takim ukosem, bo moim zdaniem to mega fajnie wyszczupla. I wiecie co? Ja chyba się przekonam do takich szerokich nogawek w jeansach, dlatego że, no okej, one... Nie wiem, co w ogóle miałabym ubrać, jeżeli chodzi o buty do takich jeansów, bo ja tego nie ogarniam. Ale ogólnie moja sylwetka wydaje się szczuplejsza w tych jeansach. Zaraz to zobaczycie tutaj z boku. E, I wygląda to naprawdę, naprawdę spoko. No tak jak powiem, no tutaj, widzicie, tu jest mega opięte, tutaj żadnego brzucha nie ma, za to piu, tu jest brzuch, ale no to nic. Ogólnie bardzo fajnie wyglądają te jeansy. Tylko widzicie, no ja mam taki problem, że nie, nieważne jak obcisłe jeansy by były z przodu, ja tutaj dalej będę miała z tyłu luz. I w ogóle jak to jest zrobione, ktoś mi wytłumaczy? Przez to, że mi te jeansy tak opinają tyłek, no to tutaj pośladka nie ma wcale, to jest po prostu płaskodupie na maksa. To przez to, że po prostu one są o, powiedzmy, ten rozmiar za małe. Jeżeli jesteście w rozmiarze tak czternaście, szesnaście, czternaście będą mieć za duże, ale czternaście, szesnaście, no to spokojnie te jeansy będą na Was dobre. Jeżeli jesteście pomiędzy dwoma, dwoma rozmiarami, no to te jeansy będą na pewno na Was dobre. I a, w sumie ja bym je polecała teraz, zwłaszcza na promce je brać, bo piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć to nie jest taka najgorsza cena za jeansy. I te są bardzo ciekawe, bo nie są takie, wiecie, standardowe, tylko są takie, no trochę unikatowe bym powiedziała, bo e, rzadko kiedy widzicie, żeby tak było to zapinane. No i tutaj są dwa guziki. Tutaj macie jeden guzik i tutaj macie drugi guzik. I powiem Wam, że no przez te jeansy może i się nawet przekonam właśnie do e, rozszerzanych nogawek z powrotem. Dlatego, że tak jak mówię, fajnie wyszczuplają mi nogi. I moje nogi nie są, wiecie, tak szczuplej sylwetka wygląda. Więc może zacznę chodzić jednak w rozszerzanych jeansach, szerokimi nogawkami, a nie zwężonymi. No, powiem Wam, że ciekawa propozycja. Tutaj tymi jeansami, no okej, czy się zmieszczę? Zmieszczę się? Czy wygląda to dobrze? No nie. Ale, w sensie no, powiedzmy, że wygląda ok. Ale wyglądają same w sumie jeansy bardzo fajnie. A, chciałam tylko dodać, że te jeansy, one są dość długie, więc te nogawki, one mi zachodzą na pięty już. Ja mam metr sześćdziesiąt dziewięć, więc jak jesteście niższy, no to raczej te jeansy nie będą latać. Będą Wam się po prostu targać um, po ziemi. Także tyle chciałam jeszcze dodać.
Idziemy do następnych. I tutaj mamy kolejne jeansy, są to jeansy The Wide Leg i to są również z serii Petite, czyli z tej serii dla niższych ludzi powiedzmy. I to jest Bershka Camilla. I te jeansy również kosztowały mnie piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja stwierdziłam, że jak mierzę jeansy, które i tak prawdopodobnie nie zostawię przez to, że będą za małe albo za duże, a może właśnie znajdą się takie fajne jak tamte skinny jeans, no to e, czemu ich nie wziąć po prostu na promce i zobaczyć po prostu rozmiar. Ja przede wszystkim chciałam w tym filmiku pokazać Wam to, czy się zmieszczę w tych jeansach, czy Bershka jest plus size friendly. Oczywiście no nie jest, no bo nie ma serii plus size, ale czy jakby standardowa sieciówka dla ludzi powiedzmy w przeciętnym rozmiarze i w mniejszym rozmiarze jest ogólnodostępna dla większych osób, tak jak ja. Więc tutaj mamy wide legi i one są w troszeczkę ciemniejszym materiale i to są jedyne jeansy, które mają taki no dość ciemny ten jeans, no w sensie to nie jest mega ciemny jeans. I one też są z mega, tu już w ogóle jest nogawka taka, no taka po ciulu nogawka, powiem Wam, że ta nogawa to jest mega wielka. No i co? No i zobaczmy, jak one będą wyglądać na mnie. A ja już czuję po jednej nodze, że tu będzie kłopot z ściągnięciem ich na dupę znowu. A już trochę odsapnęłam, już trochę, wiecie, nabrałam powietrza i będzie to samo. <laughs> No, tutaj to w ogóle poszaleli w Bershce. Zaraz się zobaczycie. No, także tak wygląda sytuacja w tych jeansach. Jest jeszcze lepiej niż w małych jeansach, także super. Powiem Wam, że tutaj to już naprawdę poszaleli. I proszę Was, nie mówcie mi, że kupujcie, kupuj sobie rozmiar. Nie mówcie mi proszę, że kupuję za małe jeansy, że to nie jest mój rozmiar, czy coś takiego, bo to jest mój rozmiar. I ja Wam pokażę, że mam wszystkie jeansy w rozmiarze szesnaście i nawet czternaście, więc proszę mi nie mówić, że wiecie, że to jest jakieś, że ja po prostu sobie wymyślam. Ale, no sorry, tu to kuźwa, ja nie wiem, dwa rozmiary mniejsza chyba osoba by musiała być, bo wątpię, że jedna roz-, osoba rozmiar, bo jedna to może by była dotąd gdzieś, miała te jeansy i też by się nie zapięła. A, no, no sorry, no, no kurwa, przepraszam, ale co to jest? Jakby, co tu się odpierdziela? Nie, te jeansy, no, no nie. Powiem Wam, że ogólnie fajny zamysł tych jeansów. Tak jak mówię, trochę się przekonuję do właśnie jeansów z szeroką nogawką. I tutaj też to nawet fajnie, powiem Wam, wygląda.
Nie sądziłam nigdy, że spodobają mi się jeansy z szeroką nogawką, a tutaj nawet fajnie wyglądają te szerokie nogawki. Nie wiem, czy bym się przyzwyczaiła do tego, że by mi targały się po ziemi w naszej pięknej Anglii, która jest ciągle deszczowa, i by targały się po kałużach i by mi podwiewało wszystko pod tą nogawkę. To nie wiem, czy bym się do tego przyzwyczaiła, ale um, ogólnie wygląda to bardzo fajnie. Ja już sobie postoję w tych jeansach, już mi się nie chce przybierać w moje dresy, ale dobra. Ostatnia para jeansów na dzisiaj i są to Bershka The nineties, czyli e, jeansy lat dziewięćdziesiątych i one są z mega wycięciami, także zobaczymy, jak będą wyglądać. Kolor mi się na maksa podoba. Ja naprawdę żałuję, że Bershka nie robi rozmiarów do osiemnaście dwadzieścia, chociażby. I to takie minimum, że do tego dwadzieścia, osiemnaście to, to taki powinien być standard moim zdaniem. I żałuję, że nie robi Bershka takich rozmiarów, bo ja z chęcią bym zamieniła te szare jeansy, które mi się na maksa, na maksa podobają i wiem, że na pewno chcę sobie zakupić szary mom jeans przez właśnie te jeansy. I żałuję, że po prostu nie mogę sobie zamówić rozmiaru większego. Moja wina, że jestem gruba, ale też wina sieciówki, że nie robi większych rozmiarów, bo sorry, ale my też jesteśmy ludźmi i też chcielibyśmy się ubrać ładnie, po prostu. No dobra, no to e, weźmy i przymierzmy właśnie te jeansy. One na promocji kosztowały siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także, no mówię, no to są te, te wszystkie jeansy, których nie mogłam się zmieścić albo zmieściłam się jako tako. One są z grubego materiału, no w sumie nie, te nie są, to są z cienkiego materiału, ale takie jak te mom jeans czy te e, baggy jeans, one były z dość takiego grubszego materiału, tak jak również te są z takiego porządniejszego jeansu, więc rozumiem, że ta cena jest po prostu większa. E, nie miałabym przeciwko nic zapłacić na przykład te pięć funtów więcej za jeansy, jeżeli by to oznaczało, że mogę sobie e, wziąć większy rozmiar. A tutaj nie mam takiej możliwości, niestety. Widzę co jeansy, to coraz większy fail. Ja się w tych jeansach nawet nie zmieszczę. One nie przejdą mi przez dupę. Um, nie wiem, czy mam to pokazywać, czy nie. Ale mniej więcej doszły dotąd i dalej nie chcą pójść. Także ja nawet nie będę próbować, bo to nie ma sensu. No i dobrze, przez to, że ostatnich jeansów wam nawet nie mam jak pokazać, bo się w nie nie zmieszczę, no to na tyle by było tak naprawdę. Chciałam wam tym filmikiem, tak jak mówię, pokazać to, jak bardzo rozmiar rozmiarowi nie jest róż-, równy i jak bardzo musicie po prostu e, zwracać uwagę na to, w jakim sklepie kupujecie rzeczy i po prostu przymierzać. Przede wszystkim przymierzać. Dlatego, że, no tak jak mówię, no sami widzieliście, pierwsze jeansy Szesnastki za duże. Kolejne jeansy, coś tam się zmieściłam, nie dopięłam. Kolejne jeansy, dopięłam, były ciasne. Kolejne jeansy założyłam na tyłek, była mega przerwa, ale wcisłam. Ostatnie jeansy nawet mi nie weszły na pupę. Także sami widzicie, że jeden sklep, a tak bardzo różne rozmiary. Wiedziałam, że Bershka to będzie bardzo kontrowersyjny wybór, dlatego że wiedziałam, że dużo osób, plus size przede wszystkim, pisze, że one, oni w Bershce nie mogą się ubrać. Ja dam drugą szansę Bershce, jeżeli chodzi o ciuchy i um, na pewno zamówię po prostu różne ciuchy, już nie będę zamawiała jeansów, no może skiny, bo tak jak widzieliście, one się mega rozciągają i właśnie się zastanawiam nad tym, czy ich po prostu nie wymienić na ten mniejszy rozmiar, bo mega mi się podobają te jeansy. Ale tak jak widzicie, w żadne mom jeans, wide leg i tak dalej, no nie mam szansy się wcisnąć jako osoba w rozmiarze szesnaście, osiemnaście, czasami czternaście. Ja, moim zdaniem, ja jestem taką typową szesnastką, trochę w kierunku osiemnastki, właśnie jeżeli chodzi o jeansa. A tutaj, no niestety, tutaj w ogóle rozbieżność rozmiarów tak masakryczna jest w tych jeansach, że naprawdę nie dołujcie się tym, jeżeli wasz standardowy rozmiar e, nagle się w niego nie zmieścicie w jakimś sklepie, bo sami widzicie, jeden sklep, a tak bardzo różnią się rozmiary. Dobra, mam nadzieję, że jako tako Wam spodobał się ten film. Może coś Wam to prze-, przejaśniło widok na em, rozmiary w sklepach. I co? Mam nadzieję, że widzę Was kolejnym razem. Do zobaczenia. Hej, pa!